Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak rozpocząć pracę z nawigacją na nowym polu z maszyną, jak nagrać granice tego pola, jak nagrać podstawowe linie prowadzenia. Czyli przechodzimy na nasz ekran. Tutaj, gdzie mamy niewybrane pole, dokładamy sobie pole, podpowiada nam pole jeden, możemy to pole nazwać sobie dowolnie. I na tym polu rozpoczynamy nagrywanie granic, czyli dotykamy ekranu, wpisujemy sobie, klikamy tą linię, gdzie będziemy nagrywać granicę. Pyta nas, czy będziemy nagrywać tą granicę z poziomu odbiornika nawigacji, czy z poziomu maszyny. Ja wybieram, że z poziomu maszyny. Będziemy to pole nagrywać od strony prawej, także klikam OK. I w momencie, kiedy nacisnę przycisk nagrywania, od tego momentu rozpocznie mi się nagrywanie pola. I jednocześnie możemy rozpocząć nagrywanie linii prowadzenia, czyli klikamy sobie dodaj linię prowadzenia. Możemy wybrać linię krzywą, prostą, w zależności od tego, co potrzebujemy. Ja wybieram sobie linię prostą, klikam w punkt A i minimum po dziesięciu metrach, a mogę równie dobrze zrobić to na końcu pola, kliknąć punkt B i wyznaczyć prostą linię pomiędzy tymi punktami. Aby narożniki pola nie były zaokrąglone, tylko żeby na granicy pola pokrywały się z tym, co mamy fakt-, faktycznie na polu, możemy wykorzystać pauzę w granicy. Czyli klikamy sobie pauzę i w momencie, kiedy cofniemy maszyną i tą pauzę odklikamy, to narożnik granicy będzie dokładnie pokrywał się z tym, co mamy fizycznie na polu. W momencie, kiedy klikniemy granica dalej, ten ekran nam się połączy i nasze pole będzie w nawigacji będzie wyglądać dokładnie identycznie jak pole fizyczne. Jeżeli nasze pole jest już objechane, pozostała nam ostatnia prosta. Nie musimy jej fizycznie robić, wystarczy, że nagrywając granicę klikniemy OK i w tym momencie granice zostały zapamiętane. Punkt startu połączył się z punktem końcowym. Nasze pole zostało zamierzone, ma pięć hektarów trzydzieści trzy ary. Możemy w każdej chwili też wejść i zmienić jego nazwę, czyli klikamy sobie tutaj.